Dobrze.
Wedle życzenia.
<laughs> Gospodarz mój wedle życzenia to, to już niebezpieczne.
Mówi się łatwo.
E, nagrywamy w ten sposób, że e, chcę pana poprosić o skomentowanie, wywiad. Nie to, że poznałem tam e, Anatola Kaszczuka, nie?
Mhm.
Poznaliśmy się w Sejmie, powiedzmy w tym sensie, bo to będzie od razu nawiązaniem do, do tego, co on w tym Sejmie robił, ile on razy był, czy on był zaangażowany w politykę, w cudzysłowie mówię, w jaki sposób, nie?
Mhm.
Od kiedy? I nie więcej jak dziesięć minut.
No to nie ma wiele, nie ma wiele więcej do powiedzenia.
Bo wie pan, tych wywiadów mam już czternaście.
Mhm.
Zacząłem to od Staszewa.
Więc spotkanie z Anatolem zamierzam opisać, bo było bardzo ciekawe, ale, ale w sensie może.
No jak najbardziej, bo to myślę, że to będzie ciekawe.
Tak, wie pan, bo nawet z panią Haliną, jak byliśmy w, w Szymonowie, to też dojechała do polityki, ja mówię zaraz moment, chwala, stop, my jedziemy do Radomia.
Mhm.
<laughs> Aha, to rozumiem. To już do kogo? Nie? I, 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 i tak e, poukładałem mniej więcej te tematy, żeby też nie był ciągle za przeproszeniem gadające głowy, nie?
Dobra, dobra.
Bo ja i tak będę musiał gdzieś jakiegoś kawałek tych ściągnąć, jakieś zdjęcia z Sejmu.
Ja mam tylko jedną prośbę, żebym mógł mówić nie do kamery, a do pana.
Do mnie.
Do pana.
Do mnie.
To do, do, do,
Dobra.
Także do mnie pan mówi, to będzie najlepiej, tak.
do niego, bo on to... A ja tu będę i tak latał z tym, bo to jest tak zwana też kamera, tylko tuż na
Mhm.
No, na przebitki wiem.
gimbal i tak dalej. Yy, jeszcze jedna rzecz zasadnicza, jak pana podpisać? Tylko imię, nazwisko?
Jan Łopuszański.
Tylko tyle, tak? Dobra. Yy, jeżeli machnę rękę, to robi pan stopkę. Zmieniamy kadr i jedziemy dalej. Dobrze?
Mhm.
Zbyszek?
Gotowe.
Ojej, no ja długo nie poskaczę z tym. Już, no ale będziemy to, co będzie.
Dobrze.
Mhm.
No to ale wykorzystamy na
Nie, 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 tak, to nie. Proszę.
Więc Anatola Kaszczuka poznałem w Sejmie. Najpierw słyszałem od moich kolegów o nim, a później poinformowano mnie, że właśnie przyjechał, trwały obrady jakiejś komisji, więc koleżanka, u której się zatrzymał, była na posiedzeniu, powiedziała, idź tam do mojego pokoju hotelowego, czeka na ciebie. Pukam, wchodzę, siedzi starszy pan z takim nieprawdopodobnie kolorowym różańcem i odmawia dziesiątki. Przedstawiliśmy się sobie po raz pierwszy, dwóch panów sobie nieznajomych, coś wiemy o sobie, no ale atmosfera taka trochę sztywna. <clears throat> Patrzę na ten jego różaniec, wyciągam z kieszeni mój i mówię, też mam różaniec. I taki błysk w oczu, w oku Anatola. I mówię tak, zmówimy dziesiątkę? E, odmówiliśmy dziesiątkę różańca, zostaliśmy, zostaliśmy przyjaciółmi do końca życia.
Miałem ten smutny, ale też zaszczytny obowiązek, że niosłem jego trumnę na pogrzebie razem z młodymi konopkami. No i to byłby, to byłby początek. A później Anatol bywał w Sejmie bardzo często i w środowisku nieprzypadkowym. Mianowicie w pierwszej kadencji Sejmu zdarzyło się z inicjatywy pani poseł Haliny Nowina-Konopczyny, że odmawialiśmy różaniec. Zawsze na koniec dnia posiedzeń komisji, posiedzeń Sejmu, często późno w nocy. No i zbieraliśmy się w tym celu w pokojach poselskich. I kiedy było już nas tak dużo, żeśmy się nie mieścili, to poszliśmy do pana marszałka Wiesława Chrzanowskiego z prośbą, żeby zainstalował kaplicę w Sejmie. I Sejm Polski z inicjatywy tej grupy modlitewnej do dzisiaj ma kaplicę, w której jest Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie. Odbywają się tam msze święte w czasie posiedzenia prac Sejmu czy Komisji Sejmowej codziennie, a tak to od czasu do czasu. Spotykaliśmy się z Anatolem na modlitwach różańcowych jeszcze w pokoju poselskim, a w hotelu, a później w, w kaplicy sejmowej. I zaczęło
Dobra, zmienię kadr. A później w kaplicy sejmowej, nie? Pokaż mi kadr. Dobrze, teraz tak. Daj, dobra, jest momencik. Nie masz mnie?
Nie, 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 spokojnie.
To ja teraz tylko...
pozostało mi z tamtych czasów w pamięci, że jeżeli z ludźmi nawet dość odległymi z pozoru zaczynaliśmy wspólnie modlić się na różańcu, to następowało zbliżenie polityczne. A jak ktoś z modlących się odsuwał się od grupy różańcowej, to za chwilę następowało rozejście się polityczne. Więc dla mnie to takie dobitne świadectwo, że różaniec buduje więzi wśród ludzi, którzy wierzą. Nie jest to dziwne, przy Panu Bogu jesteśmy, jesteśmy razem. Anatol współuczestniczył później w niektórych naszych inicjatywach politycznych, w szczególności był członkiem założycielem Porozumienia Polskiego w dwutysięcznym roku. Od samego początku był członkiem Rady Naczelnej, członkiem Zarządu Głównego, przy czym jego obecność była szczególna. On bardzo mało włączał się w, w debaty polityczne. Siedział pomiędzy nami w ciszy i odmawiał różaniec. I myśmy się czuli bezpieczniejsi przy podejmowaniu decyzji, kiedy Anatol się modlił. Czasami podejmował tematy dotyczące Kościoła w sposób z reguły bardzo roztropny, jak i wyważony. Natomiast w, w następnych, może chwileczkę, tutaj przerwę na moment, bo muszę pozbierać, pozbierać myśli.
Mhm. Myślę, jasne.
No tak.
Nie masz mnie teraz?
Nie, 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 nie mam. Spokojnie, linia. O, to jest gdzieś dotąd, także to masz, masz miejsce.
A, no dobra, to wyżej nie będę.
Ja tu będę tak trochę szerzej, bo mi nogi uciekają. A z drugiej strony mam kominek, kurde, w kadrze. Możemy?
Większa jego rola miała miejsce w czasie takich dość szerokich spotkań, które były spotkaniami członków i przyjaciół Porozumienia Polskiego i miały charakter z jednej strony debaty politycznej pomiędzy nami, diagnozowania sytuacji, narady co zrobić, a z drugiej strony były modlitwą. I on oczywiście w tej e, części modlitewnej, poza kapłanami, którzy z nami bywali, to on właśnie uczestniczył i tę modlitwę animował i w szczególności wygłaszał długie nauki o Matce Bożej. On całym swoim życiem kochał Matkę Bożą, kochał różaniec, kochał, czuł się w jej sprawach bardzo mocno. I z takich momentów, które zapamiętałem niestety tylko z opowieści kolegów, z którymi byłem, po czym musiałem na chwilę w sprawach organizacyjnych wyjść i wróciłem. Byli wszyscy głęboko wstrząśnięci, ponieważ Anatol mówił im o Matce Bożej i o tym, że jeżeli Polacy zwrócą się wszyscy do niepokalanego serca Maryi, to diabeł w Polsce wszystko straci. I w momencie, kiedy wypowiedział te słowa, to diabeł wszystko w Polsce straci. I od sufitu oderwał się taki płaski żyrandol, który runął na ziemię, ale nie tak jakby spadł, tylko tak trzasnął, że się rozbił na nieprawdopodobną ilość kawałków. Później koledzy chodzili, oglądali, jak to w ogóle było możliwe. Tam się nic nie obluzowało, to było dobrze zaczepione. Więc to było po prostu tak, jakby ktoś zadziałał siłą duchową, żeby to rąbnęło. Ja przyjechałem z kimś z kolegów, którego sprowadzałem, w momencie, kiedy mi to wszyscy jeden przez drugiego opowiadali, co było świadkiem. I te, i to zdanie Anatola o tym, że jak Polacy zwrócą się do niepokalanego serca Maryi, to diabeł w Polsce wszystko straci, głęboko we mnie i w nas zostało.
Co jeszcze? Teraz coś od siebie wszystko?
O Anatolu, no ode mnie.
Tak, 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 <laughs> bo oni...
Nic, ja nie, nie domagam się więcej. No, to, to myślę, że to, to, to myślę, że wam starczy.
Myśli pan, że starczy?
To, to jest...
Eee, co, co pan Halina mówiła jeszcze?
Chyba że ma pan jakiś pomysł, niech pan coś dopyta i, i wygeneruje.
Nie, nie, no, no właśnie, właśnie myślę, bo, bo, bo dużo, dużo mówiła pani Halina.
Jak, jakieś, jakieś pytanie, tak.
Może jeszcze jedną scenę opowiem.
No, no. Bo w tej chwili nie, ja za wszystkim jestem w stanie ogarnąć, a natomiast przypominam sobie, co mówił ksiądz Półtorak, co mówiła pani Halina, co mówił Gajewski, co po kolei, charakteryzując Anatola i, i kombinuję trybiki, co jeszcze brak.
Mhm. Jasne. Jasne. Mhm, mhm. Mhm.
<laughs> Dobra, moment.
Dobrze.
Proszę.
Anatol był dla nas świadkiem dziejów. W związku z tym wszyscy się garnęli, chcieli usłyszeć o rzeczach, w których uczestniczył, o rzeczach, których widział. Przecież on urodził się jeszcze jako dziecko, pamięta czasy sprzed, pamięta czasy sprzed pierwszej wojny światowej. W stosunku do starszych zawsze jest taka, taka postawa oczekiwania, powiedzą nam coś więcej, coś, co, co było ich głębokim przeżyciem. Pamiętam taką sytuację w czasie jednej z rekolekcji, gdzie wziął dwójkę młodych naszych kolegów, ogarnął ich tak ramionami, podprowadził do okna i powiedział: a to, co widzicie za oknem, to jest moja osiemdziesiąta ósma wiosna.
Dzięki.
Starczy, nie?
Mhm. O, świetne.